Aby przy, być przyjętym do hospicjum domowego, e, musi mieć pacjent następujące dokumenty, a mianowicie skierowanie od lekarza ubezpieczenia zdrowotnego, rozpoznanie odpowiednie kwalifikujące do hospicjum domowego, a więc najczęściej choroby nowotworowe, ale również choroby zanikowe rdzenia kręgowego, choroby odleżynowe, H I V w fazie terminalnej. Żeby być przyjętym, pacjent musi dokonać świadomej zgody. Oczywiście są pacjenci przyjmowani w stanach a, nagłych, jakby zagrożenia życia, tak? W stanach życiowych, nazwijmy to w ten sposób, gdzie pacjent jest nieprzytomny albo pacjent e, nie jest w stanie świadomie podpisać danych dokumentów. Ale jeżeli ma odpowiednią jednostkę chorobową i jest w tej fazie terminalnej choroby nowotworowej, takiego pacjenta bez jego podpisu upoważniającego do przyjęcia go, także go przyjmujemy.